Witaj. Zapraszam Cię w podróż. W podróż, która wniesie świeżość i lekkość do Twojego obecnego związku z Twoim mężem lub z Twoim partnerem. Dowiesz się, czego Twój mąż lub partner poszukuje w relacji z Tobą i jak możesz mu to dać. Zapraszam Cię na mini kurs. Stań się jego inspiracją. Część pierwsza. Daj mu wszystko, nie dając mu nic. Mężczyzna pragnie Cię widzieć w żeńskiej energii. On chce Cię widzieć szczęśliwą. On jest zaprogramowany na to, by utrzymać w relacji kobietę szczęśliwą. I jeśli masz partnera, to wiedz, że jeśli coś dla ciebie robi, to robi to dlatego, że on chce ciebie uszczęśliwiać. Dlaczego twój partner sprząta dom? Myślisz, że dlatego, by było czysto? Nie. On sprząta, by cię uszczęśliwić. Szczęśliwa kobieta to szczęśliwy mężczyzna i nie odwrotnie. Mężczyzna najszybciej zakochuje się w kobiecie, która jest roześmiana, lekka i swobodna. Przeprowadzono badania, które tego dowiodły. Spytano mężczyzn o to, jakie kobiety uważają za atrakcyjne. I znaczna większość z nich powiedziała, że atrakcyjna kobieta to kobieta uśmiechnięta. I teraz zobacz, jeśli postawisz obok siebie dwie kobiety, jedną społecznie uważaną za ładną, ale nie uśmiechniętą, a drugą niespełniającą kryteriów piękna fizycznego, ale uśmiechniętą, to bardziej pociągająca dla mężczyzn jest ta kobieta, która się uśmiecha, niezależnie od jej poziomu atrakcyjności fizycznej. Bo za tym uśmiechem stoi szczęśliwa kobieta, przy której on wie, że będzie mógł się zrelaksować. To jest energia zaproszenia, a nie energia zobowiązania mężczyzny wobec siebie. Jesteś twojemu partnerowi potrzebna po to, by mógł obcować z takimi przymiotami, do których on sam nie ma dostępu. I to nie jest dawanie mu prezentów, organizowanie wyjazdów, planowanie randek czy gotowanie obiadów i pranie skarpetek. Nie. Gdy jesteś w żeńskiej energii, właśnie wtedy najwięcej mu dajesz. Dajesz mu kontakt z czułością, z sensualnością, kontakt z ciałem i kontakt z przyjemnością. Dajesz, nie robiąc. Jeżeli obdarowujesz mężczyznę w żeńskiej energii, to wtedy okazuje się, że on otrzymuje wszystko, co potrzebuje, ale jednocześnie nic mu nie dajesz.
My jesteśmy boginiami. Naszą rolą jest napełnić ognisko domowe ciepłą atmosferą, napełnić relację czułością, spokojem, harmonią, wnieść do naszej relacji wrażliwość, kreatywność i lekkość. Ogólnie my kobiety, jako generatory wysokich wibracji, mogłybyśmy tylko skupić się właśnie na tych wibracjach i to już sprawi, że nasz mężczyzna będzie najszczęśliwszy pod słońcem i będzie nas obsypywał tym, co my potrzebujemy. Jemu wystarczy, że znajdzie u ciebie odpoczynek. On potrzebuje zanurzyć się w twojej energii harmonii i w energii spokoju. Dlatego tak ważne jest, byś ty zadbała o swój poziom radości i o siebie, tak byś rzeczywiście stała się taką oazą. Ty jesteś elektrownią spokoju w waszym związku. Mężczyzna jest dodatkowym paliwem dla tej elektrowni. Jeśli nie wiesz, jak to zrobić, zapraszam Cię do odsłuchania nagrań, jakie zrobiłam tylko dla kobiet, dostępnych na moim kanale YouTube. Mężczyzna pragnie od Ciebie dostępu właśnie do tych rzeczy, a także tego, by dostać od Ciebie poczucie ważności i szacunek. On chce być ważną postacią, on chce być znaczący w Twoim życiu. Chce być wystarczająco dobry dla Ciebie. On chce być wystarczający. Dlatego oczekuje akceptacji go takim, jaki jest, bez robienia projektów, jak go zmienimy, by lepiej go dopasować do naszych wyobrażeń. Pamiętaj, że pretensjami i swoim dziamganiem odbierasz mu poczucie ważności i szacunek. A dla mężczyzny znacznie ważniejsze od poczucia miłości jest poczucie szacunku. On chce się czuć bardziej szanowany niż kochany. Jednocześnie on pragnie kobiety, która nie będzie na nim uwieszona i od niego zależna. Mężczyźni pragną kobiet, które mają swoje własne życie i swoje pasje, dla których nie są najważniejszą postacią w życiu. Dlatego masz być pochłonięta w swoje własne życie, w swoje własne sprawy. Facet ma być tylko częścią twojego wspaniałego i obfitego życia. Gdy twoja uwaga będzie bardziej skupiona na własnych sprawach i przyjemnościach niż na facecie, będzie to go przyciągało jak magnes. Zorganizuj swój czas tak, aby przynajmniej trzydzieści minut dziennie nie mieć czasu i uwagi dla twojego partnera. To, co robisz, ma być niezależne od jego bycia czy niebycia. Wtedy uruchomisz polaryzację między wami i magnetyzm. Mężczyznę najbardziej pociąga to, że wie, że nie jest całym twoim światem, że go chcesz, ale nie potrzebujesz. Szczególnie w sytuacji, gdy on jest zajęty sam sobą, na przykład graniem na komputerze czy, na komputerze czy oglądaniem meczu. W tym czasie ty zadbaj o własną wesołość, lekkość i lekceważenie jego postawy.
Możesz się wtedy wyszykować do wyjścia, usiąść na niego okrakiem, pocałować, poinformować, że wychodzisz i wrócisz późno. Nie czekaj na jego reakcję. Będzie z pewnością opóźniona. Ty po prostu w milczeniu wstań i wyjdź. A gdy wrócisz, z pewnością będzie skupiony tylko na tobie. Dlatego, że w męskim świecie taka twoja postawa działa elektryzująco i zmusza go do myślenia znacznie bardziej niż twoje oburzanie się, że on znowu, znowu robi coś bez ciebie. Zmiany w nim właśnie teraz zachodzą, więc możesz być pewna, że kolejnej takiej sytuacji przynajmniej przez jakiś czas już nie będzie. Mężczyzna potrzebuje również dostać od ciebie przestrzeń, czyli wolność. I to jest rzecz, którą my naszym partnerom bardzo często zabieramy. Tak naprawdę nie trzeba, byś mu wolność dawała. Wystarczy, że nie będziesz mu jej ograniczać. Mężczyzna swoją wolność ma za skarb. Jeśli ma ją ograniczyć dla ciebie, to musi wiedzieć, że to, co dostanie w zamian, będzie dobrą dla niego rekompensatą. Ponadto mężczyzna jest gotowy sam zrezygnować z własnej wolności dla ciebie, jeśli jest mu przy tobie miło. Każdy z nas chce wracać tam, gdzie go lubią i gdzie się do niego uśmiechają, gdzie się cieszą na jego widok. Zamiast robić awantur, pretensji czy fochów. Mężczyzna ma w swojej naturze coś takiego, że co jakiś czas zastanawia się i ocenia, czy nadal warto jest poświęcać dla ciebie swoją wolność. Więc jeśli chcesz, aby on planował z tobą więcej czasu i żeby chętnie do ciebie wracał, to stwórz ciepłą, radosną atmosferę. Wtedy on nie będzie szukał niczego poza tobą, bo będzie mu dobrze przy tobie. Daj mu odbicie tego, co sama w sobie stworzysz. Bądź elektrownią spokoju i harmonii. Kochaj bardziej siebie niż go. A on wtedy będzie kochał bardziej ciebie niż samego siebie. I to jest według mężczyzny szczęście. Co możesz zrobić, aby twój partner dostał od ciebie te rzeczy, ale tak, byś ty nie musiała mu nic dawać i nic dla niego robić? Jak mu dawać odbicie piękna, które możesz sama w sobie stworzyć? Jak dać mu poczucie ważności, nie robiąc nic? Zapraszam cię do zapoznania się z kilkoma pomysłami, które omówię w następnych częściach tego nagrania. Daj mu swój uśmiech. Uśmiechnięta kobieta to kobieta, której pragnie każdy facet. I to, co teraz ci powiem, jest wysoce niesprawiedliwe, ale właśnie takie jest. Gdy ty promieniejesz i szczebioczesz, facet myśli, że to zasługa jego osoby, choć ty wiesz, że on nic nie zrobił, aby wywołać u ciebie ten stan.
On właśnie tak odbiera uśmiechniętą kobietę obok siebie, bo chce być częścią jej szczęścia, chce się upajać urokiem, który płynie od uśmiechniętej kobiety. Szczęśliwa kobieta to pełnia istnienia dla jej mężczyzny. Zaraz pewnie pomyślisz, ale jak ja mam się uśmiechać, skoro on... Uświadom sobie, że twoje poczucie szczęścia możesz sama w sobie wytworzyć. Jesteś generatorem szczęścia i radości. Pomyśl o czymś przyjemnym. Zanurz się w tej chwili, w tym przyjemnym i radosnym wspomnieniu. Wczuj się to, co poczujesz w ciele. Poczuj to tu i teraz. Ale to, co czułaś w tamtej chwili, o której pomyślałaś. Twoje ciało zacznie produkować te same substancje i w efekcie zaleje ci fala radości, spokoju, może nawet podniecenia. Wywołasz w sobie biochemiczny stan, który miałaś, kiedy czułaś się tak dobrze, jak w sytuacji, o której pomyślałaś. To dlatego, że nasz kobiecy mózg jest niesamowity, lecz nie odróżnia obrazu wytworzonego w wyobraźni od tego, który w rzeczywistości odbywa się wokół ciebie i który odbierają nasze oczy. Wykorzystaj tą umiejętność mózgu i wywołuj w swoim organizmie produkcję substancji, które w ciele odczuwasz jako rozluźnienie, jako relaks, przyjemność czy radość. Ten stan będzie z kolei emanował na zewnątrz z ciebie i przyciągał wszystko, co dobre i pozytywne, również właściwe zachowania mężczyzny. Daj mu swój uśmiech. Uśmiechnięta kobieta to kobieta, której pragnie każdy facet. I to, co teraz ci powiem, jest wysoce niesprawiedliwe. Część trzecia. Przestań robić. Pozwól sobie nie być produktywną. Nie, nie rób dla faceta wszystkiego, co według ciebie powinnaś dla niego robić. To zapycha ci czas i jest dla ciebie nienaturalne. To jest niespójne z, z tobą. Produktywność jest dla ciebie nienaturalna. Natomiast może być umiejętnością wyuczoną. W dzisiejszym życiu rzeczywiście musisz być czasem produktywna. Musisz być stanowcza, musisz podejmować decyzje, musisz zarabiać pieniądze. Ale pamiętaj, że gdy wracasz do domu lub gdy spotykasz się ze swoim partnerem, staraj się wchodzić jak najczęściej w stan, który jest ci znacznie bliższy i znacznie naturalniejszy.
Tym bardziej, że mężczyzna najczęściej nie dostrzega, ile dla niego zrobiłaś. Mężczyźni najczęściej nie zauważają, ile zrobiłaś dla waszych dzieci czy dla waszego domu. A to, że on nie zauważa, wzbudza w tobie poirytowanie i rozżalenie. Nawet jeżeli mężczyzna dostrzeże, ile zrobiłaś, to on w tym momencie poczuje się źle, że to zrobiłaś ty, a nie on. On ci może tego nie powiedzieć, ale on poczuje się nieswojo, ponieważ on poczuje się w tym momencie biorcą i to biorcą, który wziął od kobiety. A w jego naturze, w jego męskiej naturze, w jego dzikiej męskiej naturze jest bycie dawcą. To w jego naturze jest działanie. Produktywność i robienie jest spójne z męską energią. Dlatego zdecyduj się, żeby mu odstąpić przynajmniej część tej przestrzeni, żeby on poczuł obszar, w którym może robić, planować czy zastanawiać się nad rozwiązaniem, bo faceci uwielbiają to robić. Faceta bardzo przyciągają te kobiety, które dla nich nie robią nic. Serio. Oni bzikują i tracą głowę dla kobiet, które wkoło nich nie skaczą i które dla nich nie robią. Dlatego daj mu taką możliwość, żeby zobaczył w tobie zupełnie kogoś innego, zupełnie coś innego niż to, czym byłaś w jego życiu do tej pory. Niech zobaczy w tobie istotę, która nie jest od dawania. Niech poczuje możliwość i przestrzeń na to, żeby to on zaczął się starać i dawać tobie. Ponadto, jeżeli twój mężczyzna lubi, jeżeli coś mu dajesz, jeżeli coś dla niego robisz, to pamiętaj, żeby dawać mu i robić dla niego tylko to, co rzeczywiście na niego zadziała. Czyli tylko to, co on sam słowami wypowie, że potrzebuje albo od ciebie oczekuje. I te oczekiwania to najczęściej prośby w stylu, żebyś się uśmiechała, żebyś była radosna i szczęśliwa. A to tylko nam kobietom wydaje się, że oni chcą posprzątanego domu, ugotowanego obiadu, wypranych ubrań i zarobionych przez nas, przez nas pieniędzy. No właśnie, nie do końca o to chodzi. Dlatego przestań być popychadłem, ponieważ jeżeli robisz wszystko, co według ciebie, do ciebie, to według ciebie czy współczesnego świata należy do roli kobiety, jeżeli dbasz o dom, jeżeli dbasz o dzieci, jeżeli zaopatrujesz rodzinę w żywność, w posiłki, jeżeli prowadzisz dom i do tego jeszcze zarabiasz pieniądze, to już w oczach mężczyzny bardzo dużo straciłaś. Ja wiem, jak to brzmi, ale tak rzeczywiście jest.
Na pewno nieraz się zastanawiałaś, co jest takiego niesamowitego w kobietach, które siedzą, wyglądają, pachną, chodzą do kosmetyczki, do fryzjerki. Tak naprawdę nie robią wokół mężczyzny nic, nic dla niego nie robią, a mężczyzna skacze wkoło nich jak piesek merdający ogonem. No właśnie tu jest klucz, że tamte kobiety dają swojemu mężczyźnie przestrzeń na to, żeby to on się realizował w działaniu. One są otwarte na przyjmowanie. One są chętne przyjąć wszystko, co ten mężczyzna im ofiaruje, co dla nich zrobi i okazują mu za to wdzięczność. I mężczyźnie naprawdę tyle wystarczy. Oni wtedy szaleją na punkcie kobiety i nie widzą po, poza nią świata. Natomiast taka typowa matka Polka jest w oczach mężczyzny popychadłem. On jej nie szanuje, a już na pewno jej nie pożąda. Dlatego najczęściej sfera seksualna w takich wieloletnich polskich małżeństwach po prostu zanika. A zatem popychadło w oczach mężczyzny to kobieta, która robi to samo co on, plus jeszcze więcej, ale oczywiście też zarabia pieniądze. No a kobieta, która tak robi i robi i robi, jest takim popychadłem, nie dość, że się napracuje, że jest wykończona, wycieńczona, zmęczona, poirytowana, nieszczęśliwa, niespełniona, oczekuje, no naturalne jest, że w tej sytuacji oczekuje jakiejś wdzięczności od mężczyzny, jakiegoś szacunku, a tego nie dostaje. Bo właśnie taka kobieta spełnia kryteria popychadła w oczach mężczyzny, czyli takiej kobiety wycieraczki, której się nie należy szacunek. On nie chce chodzić do łóżka z kobietą, która jest zmęczona, która nie ma czasu o siebie zadbać, która tak dużo zrobiła, że on się przy niej czuje nikim, niemęski. Kobieta popychadło to kobieta, która na co dzień się stara dla mężczyzny, ale w momencie, kiedy on się przestaje starać, to ta kobieta stara się jeszcze bardziej. No i w związku z tym jeszcze bardziej oczekuje od mężczyzny zauważenia, aprobaty, wdzięczności i szacunku. Tylko że on nadal jej tego nie zaczyna dawać. Kobieta, która ciągle robi, to kobieta, która nie ma czasu ubóstwiać sama siebie, ani siebie dopieścić.
A mężczyźni na taką kobietę mają alergię. Mężczyźni na kobietę, która sama siebie nie szanuje i sama siebie nie uważa za piękną, która pokazuje światu, że ona nie jest na, na pierwszym miejscu dla samej siebie, bo jest milion innych ważniejszych spraw do zrobienia niż jej wygląd, jej dobre samopoczucie, czy jej radość, jej przyjemność. Mężczyźni na taką kobietę stają się obojętni. Taką kobietę mężczyzna co najwyżej toleruje w swoim otoczeniu. Jak nie ma nic ciekawszego do robienia, to wtedy przebywa z tą kobietą. Jak nie ma ciekawszej kobiety w polu wzroku, no to przebywa z tą kobietą. Czy jesteś kobietą popychadłem? Odpowiedz sobie na jedno pytanie. Czy zdarza ci się mówić, wszystko jest na mojej głowie, wszystko muszę robić sama, znowu tylko ja? Jeżeli masz czasem takie odczucia, to wiedz, że musisz nad tym popracować. To jest właśnie przestrzeń do pracy dla ciebie. Ponieważ jestem pewna, że w zamian otrzymujesz od mężczyzny brak uwagi, brak jego reakcji na to, co robisz, brak zainteresowania twoją osobą, nawet brak zainteresowania sferą seksualną. A możesz wyjść z założenia, że jeżeli nie podoba ci się jego reakcja na twój wysiłek, bądź to, że on w ogóle nie okazał żadnej wdzięczności i ciebie nie docenił, to po prostu przestań się starać. Serio. Przestań się starać. Przestań robić. Albo przynajmniej następnym razem zrób mniej. Włóż mniej własnego wysiłku i poświęć mniej własnego czasu na rzeczy, które na co dzień wykonywałaś. I zobacz, co się stanie. Bo prawdopodobnie twój mężczyzna na początku zbaranieje, zdziwi się bardzo, ale za chwilę to on się zacznie rozkoszować przestrzenią, którą mu stworzyłaś. I to on zacznie działać. Ponieważ w męskim świecie panuje zasada, im mniej starań ze strony kobiety, tym większe wrażenie na nim zrobisz. Słyszałaś? Czyli im mniej robisz dla mężczyzny, im mniej się starasz o jego względy, tym on jest pod większym wrażeniem twojej osoby. Dlatego matki Polki są w oczach mężczyzny popychadłami, których oni wcale nie chcą mieć na wzór swojej kobiety. Kobiety, którą uważają również za swoją kochankę i partnerkę życiową. Mężczyzna to inaczej funkcjonujący człowiek niż ty. On oczekuje zupełnie czegoś innego i potrzebuje zupełnie czegoś innego niż ty.
Dlatego po dzisiejszej lekcji zapamiętaj, jeśli robisz to wszystko, co według ciebie do ciebie należy, to pamiętaj, że robisz stanowczo za dużo i musisz przestać. Zacznij być bardziej wygodna od faceta. Faceci mają w naturze wygodę. Jeśli kobieta mu daje i daje i daje i robi dla niego wszystko, co tylko jest w jej mocy, to facet jest leniwy. On to weźmie, on nie będzie wiedział, dlaczego on tyle bierze od ciebie. Ale jak mu dajesz, to on weźmie. On nie będzie wiedział, czy on jest na pewno taki super, że ty mu tyle dajesz. No ale jak mu dają, to on bierze. Tylko że mężczyzna nie zauważa przy tym, że traci swoją męskość w oczach tej kobiety. On nie widzi tego, że ty za chwilę będziesz oczekiwała zwrotu twojej inwestycji. Ty myślisz, że on się za chwilę skapnie, że teraz jego kolej na dawanie, że teraz on powinien o ciebie zadbać, że teraz on powinien coś dla ciebie zrobić, ale on tego nie robi i on tego nie zrobi. Natomiast przyzwyczai się, że w waszym związku to ty sterujesz waszym związkiem, to ty decydujesz, to ty działasz i to ty dbasz. A on po prostu jak ten potulny kociaczek ma sobie leżeć na kanapie i być, mimo że to jest wbrew jego naturze. Dlatego tacy mężczyźni w pewnym momencie odchodzą do kochanki. Ty nie wiesz dlaczego, bo przecież wszystko było dobrze, przecież się starałaś, robiłaś, on był w domu i nagle bach, znika. Już go nie ma. A ty tego nie rozumiesz. Ciebie ta sytuacja na pewno wykańcza, bo nie otrzymujesz zwykłej wdzięczności za to, co robisz. Dlatego przestań robić. Spytaj sama siebie, co najgorszego może się stać, jeśli przestaniesz robić to wszystko, co robisz na co dzień dla twojego faceta. Następnie zapytaj się, a co się stanie najlepszego, gdy pozwolisz sobie nie robić i dać mu na przestrzeń, aby to on mógł zacząć robić. Masz bardziej być niż robić. Twoim zadaniem jest wypełnić dom spokojem, harmonią i radością, a nie zrobisz tego, jeżeli będziesz zmęczona i wyczerpana. Tylko ty możesz to zrobić, bo mężczyzna nie potrafi generować energii. To ty masz napełnić dom atmosferą, Radością i spokojem. W naszym byciu jest esencja kobiecości, na punkcie której szaleją mężczyźni. W naszym byciu jest moc. Dlatego kobieta, która emanuje wewnętrznym spokojem i uśmiechem i bardziej jest niż robi, jest dla mężczyzny szczytem szczęścia i idealną kobietą. O takiej kobiecie właśnie mężczyźni myślą, pragną takiej kobiety, szaleją na jej punkcie. Jeśli chcesz sprzątać dom, to sprzątaj. Ale najlepiej tylko wtedy, kiedy mężczyzna tego nie widzi. No bo chyba nie chcesz go przyzwyczajać do obrazu, że ty sprzątasz. Po co ma myśleć, że ty to lubisz robić, albo że ty od tego jesteś. Pamiętaj, że nawet jeżeli wysprzątasz, to w jego oczach twoja wartość jako kobiety nie wzrośnie. A to dlatego, że facet jest inny niż ty i on naprawdę myśli inaczej niż ty i potrzebuje czegoś innego niż ty. Dlatego przestań się starać. Zamień robienie na bycie. I jemu też nie przypomnij, że on ma dla ciebie robić, że on teraz ma się starać. Natomiast stań się taką kobietą, taką wersją samej siebie, dla której on sam z siebie będzie chciał się starać, dla której on zacznie wymyślać, co by zrobić, abyś poczuła się przy nim dobrze. Bo on działanie i wymyślenie ma w swojej naturze. Stwórz przestrzeń i warunki do tego, aby on mógł działać. Niech on się wykaże. A on się wykaże, kiedy ty przestaniesz. Kiedy ty przestaniesz się wykazywać, to dasz mu przestrzeń na to, żeby to on mógł działać. Dostarcz mu odpowiednich bodźców, aby uruchomić jego naturalną potrzebę do działania. Natomiast ty możesz mu dawać, ale tylko wtedy, kiedy on sam cię o to poprosi. Najwięcej dajesz mężczyźnie wtedy, kiedy nic od siebie nie dajesz. On chce, abyś była otwarta na przyjmowanie tego, co on tobie ofiarowuje. Ponadto facet docenia tylko te rzeczy, o które sam zawalczył, a nie te, które dostał za nic, za sam fakt, że jest. Mężczyzna musi robić, on nie chce tylko być. Mężczyźni nie rozumieją, że my kobiety chciałybyśmy, żeby oni po prostu przy nas byli, siedzieli z nami, przytulali nas i tak dalej. Mężczyzna uważa, że do tej czynności możesz sobie kupić pieska albo misia i się do niego przytulać, bo on chce robić, on potrzebuje robić, żeby czuł się, czuł, żeby czuł, że zasługuje na twój szacunek i twoją uwagę. On musi robić, dlatego daj mu pole do działania.
Możesz mu podsunąć sprawy, które może zrobić, problemy do rozwiązania. Niech się wykaże i niech się czuje z tego dumny. Natomiast branie jest wbrew na męskiej naturze. Dlatego za to wszystko, co na co dzień robisz, nie, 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 od, nie dostajesz od mężczyzny odpowiedniej wdzięczności. Satysfakcję natomiast daje mężczyźnie przebywanie z kobietą, dla której on może robić, gdzie kobieta jest otwarta na przyjmowanie, na to, co on jej daje i się z tego cieszy. Najlepsze, co możesz mu dać, to bycie w poczuciu wdzięczności i radości. Jedyne twoje staranie się dla mężczyzny i dbanie o mężczyznę powinno być tak naprawdę staraniem się o samą siebie i dbaniem o samą siebie. Tym bardziej, że jeżeli dbanie o cokolwiek doprowadza cię do frustracji, to po prostu przestań to robić. Lepiej w tym czasie zadbaj o samą siebie o, i o swój własny komfort. Pozwól sobie być i na spokojnie obserwuj, co się wtedy stanie w twojej relacji z twoim partnerem. Masz bardziej być niż robić. Twoim zadaniem jest wypełnić dom spokojem. Witaj! Zapraszam cię w podróż. W podróż, która wniesie świeżość i lekkość do twojego obecnego związku z twoim mężem lub z twoim partnerem. Dowiesz się,